Rowerem po regionie. Witajcie. W dzisiejszym odcinku naszego cyklu Rowerem po regionie pojedziemy z Goczałkowic-Zdroju do Bielska-Białej. Przed nami 20 km nieco pagórkowatej jazdy. Naszą dzisiejszą jazdę rozpoczniemy w Goczałkowicach-Zdroju. Jest to miejscowość słynąca z uzdrowiska, w którym znajdują się m.in. źródła solanki i basen. Na deptaku w centrum tej miejscowości znajdują się również liczne restauracje oraz kawiarnie. Warto również odwiedzić Park Zdrojowy. Aby dotrzeć do głównej trasy naszej dzisiejszej wycieczki, bielskiej odnogi wiślanej trasy rowerowej oznaczonej kolorem niebieskim, musimy dojechać do ulicy Ochockiej w Ligocie. Aby to zrobić, poruszamy się czechowickimi ulicami Legionów, Waryńskiego i Wierzbową. Od ulicy Ochockiej poruszamy się głównie spokojnymi drogami o małym natężeniu ruchu. Przejeżdżamy przez takie miejscowości jak Ligota, Czechowice-Dziedzice oraz Mazańcowice. Po drodze odwiedzamy m.in. Górny Las w czechowickiej dzielnicy Górne. Warto dodać, że w drodze do Bielska-Białej musimy pokonać kilka wzniesień. Jednak widoki, które możemy podziwiać na ich szczytach, rekompensują wysiłek. Pierwszym z celów naszej dzisiejszej wycieczki jest wzgórze Trzy Lipki. Znajduje się tutaj krzyż powstały w 2001 roku w miejscu drewnianego krzyża, stojącego w latach 1935-1939. Jego okolice stanowią dobry punkt widokowy na Bielsko-Białą i okolice. Możemy tutaj podziwiać pasma Beskidu Małego, Śląskiego i Żywieckiego. Turyści mogą tutaj odpocząć na licznych ławkach, a dzieci pobawić się na mini placu zabaw. Opuszczając Trzy Lipki, poruszamy się w stronę centrum Bielska-Białej, a konkretnie Bielskiej Hulanki, przede wszystkim trasami pieszo-rowerowymi. Najtrudniejszym fragmentem wycieczki jest wspomniana Hulanka, z której musimy dostać się na ulicę Cieszyńską w stronę placu Świętego Mikołaja. Jadąc ulicą Cieszyńską mijamy m.in. legendarne studio filmów rysunkowych, w których powstały takie bajki jak Bolek i Lolek czy też Reksio. Jadąc dalej docieramy do rynku w Bielsku-Białej, który jest głównym celem naszej dzisiejszej jazdy. Przy tym malowniczym placu miasta znajdują się liczne kawiarnie i restauracje. My wybraliśmy lokal o nazwie Paparazzi, w którym możemy zjeść pyszne desery oraz dania główne. Zamówiliśmy tartę brûlée oraz sok ze świeżo wyciskanej cytryny. Odwiedzając Bielsko-Białą, warto również wybrać się na plac Chrobrego oraz ulicę Wzgórze. To przy tych miejscach znajduje się Zamek Sułkowskich oraz miejsce, gdzie można zakupić pamiątki kojarzone z miastem.